Robert Kubica na prostej Les Hunaudières po raz ostatni w tym wyścigu. Trzymaj się, Robert, trzymaj się, Robert, już niedaleko.
Cztery zwycięstwa wekowe, dziewięć podiów.
Popatrzmy, za chwilę Maison Blanche. Biały...
Ferrari zatem trzecie zwycięstwo z rzędu, możemy już to chyba śmiało powiedzieć.
To jest nie do wiary, proszę Państwa. I wszystkie trzy Ferrari pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden i osiemdziesiąt trzy mają na koncie wygrane wyścigi dwadzieścia cztery godziny Le Mans, trzy lata z, z rzędu. Robert Kubica wygrywa wyścig dwadzieścia cztery godziny Le Mans. Ja nie myślałem, że dożyję takiej chwili.
Robert Kubica, Phillip Hanson i Yifei zwyciężają w wyścigu dwadzieścia cztery godziny Le Mans. Kevin Estre dowozi Porsche, które w zasadzie wydawało się, że nie ma szans stanąć na podium, dowozi na drugim miejscu. Czekamy jeszcze na Giona, czekamy na Tonio Giovinazziego na mecie Tonio Giovinazzi. Czekamy także na zwycięzcę w kategorii G T trzy. Tak samo jak w zeszłym roku. Porsche z numerem dziewięćdziesiąt dwa triumfuje w G T trójkach.
Powiedzieć, że dzieje się historia, to nic nie powiedzieć. Powiedzieć, że to jest największy sukces w historii polskiego sportu motorowego, to także nic nie powiedzieć. My jeszcze nie zdajemy sobie sprawy z tego, co tam się dzieje.
Dokładnie tak jak mówisz, dowozi i za chwileczkę dowiezie do mety. To, to dziwne, bo przecież z wymienionym przodem czarnym na auto piekarzy Inter Europol Competition pisze historię, którą będzie naprawdę bardzo ciężko powtórzyć. To właśnie to auto.
I teraz
Trzeci rok z rzędu na podium. Drugie zwycięstwo w dwudziestoczterogodzinnym wyścigu fundują nam piekarze.
Nick Yelloly, również długa zmiana, perfekcyjna zmiana na zakończenie. Pomimo tych, nazwijmy to, yy, przeciwności losu.
Śmiechowski, Tillman i Yelloly triumfują w L M P dwa.
Yy, Śmiechowski, przepraszam. No dokładnie, poza tym to, yy, to jest zespół taki, no, przybudówka zespołu oficjalnego, no umówmy się przecież.
Jest w końcu uśmiech na twarzy Roberta. Widać po oczach, że w końcu tam się pojawia uśmiech.
Tak jest.
Nie dopuszczał do siebie e, tej myśli o zwycięstwie. Nawet e, półtorej godziny temu, e, gdy był pytany, czy może pojedzie kolejne zmiany na, e, na, na oponach, na jednym komplecie opon, powiedział, nie wygramy tego, to jest zły pomysł, nie wygramy tego. Robert Kubica wszystkich pięknych pudełek zielonych. I teraz e, pora na podniesienie tego gigantycznego trofeum.
No mówiłem, trochę to waży.
Trzeci raz Ferrari triumfuje z rzędu oczywiście.
Z rzędu, trzeci raz z rzędu. Co za piękna chwila. Co za wspaniały moment. Skład marzeń. Robert Kubica, Yifei Ye, Phil Hanson i do tego jeszcze na podium Amato Ferrari i Antonello Coletta.